Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie, za mną są pewne zmiany. Znikł fotel, a pojawiła się szafka. Na szafce też będą fajne dekoracje świąteczne, ale o wszystkim powiem Wam w daily vlogu. Nie zamierzam zmieniać tła z biblioteczką, tylko właśnie ten element mi tutaj nie pasował i też potrzebowałam kolejnej szafki, ale właśnie o tym wszystkim opowiem Wam w daily vlogu. A dzisiaj przygotowałam dla Was ulubieńców. Zacznijmy może od filmów. Pierwszym filmem, który chciałabym Wam polecić, jest film Igrzyska Śmierci, Kosogłos, część druga z dwa tysiące piętnastego roku. Ci, którzy oglądają moje daily vlogi, z pewnością wiedzą, że byłam na premierze tego filmu w kinie. Byłam zachwycona produkcją. Film według mnie jest wykonany rewelacyjnie, idealnie utrzymuje napięcie, cały czas praktycznie coś się dzieje, nie ma krótkich przestojów. A nawet jeżeli jest jakaś spokojniejsza scena, to według mnie jest ona fajnie wpleciona i też fajnie daje człowiekowi odetchnąć, zanim znowu zacznie się coś dziać. A cóż się dzieje właśnie w tej części? Jak pewnie wiemy, Katniss wraz z Dystryktem trzynastym chcą obalić Kapitol i wprowadzić ład, sprawiedliwość, porządek do świata. W dodatku Katniss musi się zdecydować, kogo tak naprawdę kocha i z kim chce spędzić resztę życia. Wszyscy zawsze się obawiają, że ostatnia część będzie dość nudna, a akurat ta część wbiła mnie w fotel. Wiem, że są sprzeczne opinie co do właśnie drugiej części Kosogłosu. Mi ten film bardzo się podobał. Jeżeli podobały się Wam poprzednie części, to myślę, że i ta przypadnie Wam do gustu, dlatego gorąco Wam ją polecam. Drugim filmem, który chciałabym Wam dzisiaj polecić, jest film Kapitan Ameryka – Pierwsze starcie z dwa tysiące jedenastego roku. Jak pewnie wiecie, jestem ogromną fanką komiksów Marvela i uwielbiam wszelkiego rodzaju postacie. Ostatnio stwierdziłam, że chcę nadrobić wszystkie filmy, które nie widziałam na podstawie komiksów Marvela, a na Kapitana Amerykę trafiłam przypadkiem, kiedy oglądając Kuchenne Rewolucje w jeden czwartek zauważyłam, że właśnie po Kuchennych Rewolucjach będzie leciał Kapitan Ameryka. Stwierdziłam, że dobra, to spróbuję obejrzeć, zobaczymy, czy mi się spodoba. Jak dla mnie film jest rewelacyjny. Fabuła polega na tym, że Steve chce brać udział w czasie walk na froncie drugiej wojny światowej. Niestety jest bardzo słabego zdrowia, jest bardzo chudy i nie przyjmują go do wojska mimo usilnych jego prób.
W pewnym momencie spotyka pewnego naukowca, który proponuje mu eksperyment. Steve, nie za wiele zastanawiając się, zgadza się na niego. W ramach eksperymentu staje się on superbohaterem, który jest w stanie pokonać nazistów. Na początku jest jednak traktowany jako zabawka, maskotka, która ma jedynie motywować żołnierzy do walki. W pewnym momencie stwierdza jednak, że chce walczyć i jedzie na front. Według mnie film jest zrobiony bardzo fajnie, jest bardzo ciekawy, bardzo fajne efekty, mimo że to film z dwa tysiące jedenastego roku. Jest mało dziecinny, ale też nie za bardzo brutalny. Dlatego jeżeli lubicie komiksowe postacie i nie widzieliście Kapitana Ameryki, to naprawdę gorąco Wam polecam, bo film ogląda się bardzo przyjemnie. Trzecim ostatnim filmem, który chciałabym Wam polecić, jest film A więc wojna z dwa tysiące dwunastego roku. Dwaj przyjaciele, którzy pracują razem w C I A, zakochują się w tej samej kobiecie. Postanawiają więc walczyć o jej serce. Umawiają się między sobą, że będą walczyć jak dżentelmeni. Niestety każdy z nich będzie używał metod C I A. Film jest bardzo wesoły, bardzo ciekawy. Nie jest to szablonowa komedia romantyczna, która mogłaby być nudna. Ja bardzo śmiałam się na tym filmie. Gagi są niesamowite. Mimo nawet polskiego tłumaczenia, bo akurat ten film oglądałam na Polsacie, był bardzo zabawny. Pewnie w oryginale przy angielskim tłumaczeniu jest dużo lepszy. Ale mimo to bardzo mi się spodobał i często narzekamy na to, że komedie romantyczne są przewidywalne, że są nudne, że zbyt ckliwe. Ten film na pewno taki nie jest. Tak naprawdę do dwóch trzecich filmów ja nie wiedziałam, kogo wybierze główna bohaterka. Bardzo się zastanawiałam, który tak naprawdę przypadł jej bardziej do gustu, bo przyjaciele się bardzo z siebie różnią. W dodatku w międzyczasie jest ogromna akcja z poszukiwaniem groźnego przestępcy, który też planuje odwet na nich, więc jest co oglądać w tym filmie. Człowiek się nie nudzi, a do tego ma fajną rozrywkę. Dlatego jeżeli szukacie trochę innej komedii romantycznej, to gorąco Wam polecam film A więc wojna. W tym miesiącu mam również ulubieńca książkowego. Przeczytałam książkę Bóg nigdy nie mruga i powiem Wam, że jestem nią zachwycona. I niech Was nie zwiedzie tytuł. Według mnie książka jest dla wszystkich. Nie tylko dla katolików, ale też również dla ateistów, osób niewierzące, niepraktykujące, czyli dla każdego. Ona jest trochę ciężka, więc będę ją może trzymać tak. Jest to zbiór przeżyć autorki, która porusza wiele ciekawych tematów, która motywuje nas do działania, podnosi na duchu, W dodatku rozdziały są bardzo krótkie, bo mają przeważnie pięć sześć stron, więc tak naprawdę możemy ją czytać czekając na autobus, czekając na pociąg, nie wiem, czekając tak naprawdę na lekcję, na wykład, gdziekolwiek tak naprawdę ją zabierzemy. W dodatku ma twardą okładkę, która się nie zniszczy. Książka jest wykonana z tego ekopapieru, który jest bardzo lekki. Dlatego jeżeli szukacie dobrej lektury na jesienne wieczory, to gorąco Wam polecam, Bóg nigdy nie mruga. Przejdźmy więc może teraz do ulubieńców kosmetycznych. Moim pierwszym ulubieńcem jest paletka z I Heart Makeup i to jest Naked Chocolate. Są to przepiękne kolory. Ja ogólnie Wam tą paletkę pokazywałam i nie mam teraz tak dobrego zoomu, to może Wam wstawię link na dole, albo też tutaj gdzieś zdjęcie. Jest to paletka, która bardzo przypadła mi do gustu w tym miesiącu, mimo że posiada ciepłe odcienie brązu, gdzie mi akurat ciepłe kolory średnio pasują, to te sprawdzają mi się rewelacyjnie. W dodatku pigmentacja jest fantastyczna. Z bazą cienie utrzymał mi się nawet dwadzieścia godzin na powiece bez żadnej różnicy. Więc jeżeli szukacie dobrych, tanich, fajnych paletek, które fajnie się utrzymują, które są w fajnej cenie i które też mają fantastyczne opakowanie, to gorąco Wam polecam tą białą czekoladę z Makeup Revolution. Kolejnym ulubieńcem, który przypadł mi w tym miesiącu do gustu, mimo że mam go tylko przez połowę miesiąca, to i tak już podbił moje serce, jest tusz z L'Oreal Volume Million Lashes So Couture. Jest to fantastyczny tusz, który super rozczesuje, wydłuża, pogrubia, rozdziela i tak naprawdę również moje rzęsy podkręca. W dodatku bardzo fajnie, przyjemnie pachnie waniliowo. Nie śmierdzi tak jak niektóre tusze, tylko właśnie człowiek aż ma ochotę się nim malować. Ma fantastyczną konsystencję, ja akurat lubię bardzo płynne tusze. Tak naprawdę nie mogę powiedzieć na niego ani jednego złego słowa. Sprawdzał mi się rewelacyjnie. Wystarczą dwie warstwy, żeby uzyskać efekt sztucznych rzęs. W dodatku tusz się nie rozmazuje nawet na deszczu, nie rozpuszcza się, nie znika z rzęs, nie skleja ich, nie osypuje się, nie rozmazuje. Jak dla mnie ideał. I pojawiły się pytania, czy on się tak trudno zmywa. Może tak, super trudno on się nie zmywa, ale troszeczkę gorzej niż standardowe tusze. Jednak nie jest to jakiś wybitny problem, bo dzięki temu na przykład można w nim chodzić w czasie jesiennych deszczów i nie ma problemu z rozmazywaniem się. Wiem, że cena jego jest troszeczkę nieprzystępna, ale widziałam, że w drogeriach internetowych można go dostać za około trzydzieści złotych. Dlatego jeżeli szukacie super fajnego tuszu, który będzie fajnie przede wszystkim wydłużał i rozdzielał, to polecam Wam właśnie So Couture. Ostatnim moim ulubieńcem kosmetycznym w tym miesiącu jest róż z N Y X w kolorze dwadzieścia pięć Pinched. Jest to przegenialny róż, który ma świetną pigmentację, który nie jest ani różowy, ani brzoskwiniowy, który może na początku jak nałożymy Jest bardzo napigmentowany, ale nie robi nam plam. To jest fantastyczne. Możemy go rozetrzeć do takiego koloru, jaki tylko chcemy, bo fantastycznie się blenduje, fantastycznie się rozciera. Możemy go dokładać, możemy stworzyć nasycenie, które przypadnie nam do gustu. W dodatku ma tutaj takie drobinki, które lekko rozświetlają nam policzek. Nie jest to chamski błysk. Można użyć jeszcze do tego różu rozświetlacza. Ja zakochałam się i tak naprawdę cały miesiąc używałam tylko tego różu, a jak widzicie, praktycznie nie ma zużycia, więc w dodatku jest wydajny. Jeżeli szukacie właśnie fajnych róży, to polecam Wam produkty z N Y X. Ostatnim produktem, który Wam dzisiaj polecę, jest to produkt pielęgnacyjny, a mianowicie pianka z Pharmaceris. Ja ją kupiłam na początku miesiąca i już zdążyłam ją przetestować. Jest fantastyczna do zmywania makijażu. Mi zmywa idealnie podkład, róż, puder, bronzer, wszystko to, co mam na twarzy. Podobno nadaje się do zmywania makijażu oczu. Nie testowałam, bo wolę moje mleczko z Nivea. Ale ten produkt jest genialny. Fantastycznie tonizuje, oczyszcza, dogłębnie zmywa makijaż. Po tym produkcie tak naprawdę wystarczy, że wezmę wacik z tonikiem i zmyję dosłownie same resztki. Makijaż jest zmyty w trzy minuty. Dlatego jeżeli szukacie fajnego produktu do mycia twarzy, który będzie delikatny, który będzie się sprawdzał idealnie też do zmywania makijażu, to polecam Wam gorąco tą piankę. Jest niesamowita i cieszę się, że podejrzałam ją właśnie u Mileny i kupiłam, bo jestem z niej bardzo zadowolona. Jest to drogi produkt, bo w mojej aptece kosztował dwadzieścia pięć złotych, a jak widzicie, użyłam go od miesiąca, a zużycie jest niewielkie. Dlatego gorąco Wam polecam tą piankę. To już by byli wszyscy ulubieńcy w moi w tym miesiącu. A co Wam przypadło do gustu? Może odkryliście jakiś fajny kosmetyk, albo film, a może książkę? Piszcie mi to proszę wszystko na dole. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Trzymajcie się, cześć!